Cześć, tu ogrodnik dla zabawy. Dzisiaj obiecany film o Adansonii, o tym, czy się ukorzeniła w wodzie, czy nie. I pokażę Wam jedną roślinę, którą kupiłem. To jest Scindapsus, jakiś tam. Napiszę, co to jest. A to jest mój, którego no, chciałem Wam pokazać, bo go przesadzaliśmy chyba też razem do hydroponiki. Rósł fajnie, ale później zaatakowały go szkodniki i liście zrobiły się takie do połowy, no brzydkie. Tutaj dalej, kiedy już było po oprysku, jest wszystko ok. Ale no nie wygląda idealnie. I teraz przygotowując go do filmu, zrobiłem zbliżenie podłoża i zobaczcie, co tam znalazłem. Także znowu będę musiał, znaczy już zrobiłem ten oprysk i znowu walczę z czymś, czego nie mogę wyeliminować. No mam nadzieję, że może teraz po tym oprysku mi się to uda już do końca zniszczyć i już będę miał z tą plagą spokój, bo straciłem sporo roślin przez nich i przez te szkodniki <laughs> i mam nadzieję, że wreszcie się ich pozbędę. To tak, jeśli chodzi o Scindapsusy. A teraz moja ulubiona Adansonii. Adansonii przenosiliśmy do hydroponiki i cała roślina mateczna no w zasadzie jest całkiem nieźle. Tu jakiś jest żółty liść, żeby nie było, że jest tak super, tutaj też, więc nie jest idealnie. Jeśli chodzi o sadzonki, no to sadzonki były brane z tej rośliny i były wsadzane i do doniczki, i do wody. Zaraz pokażę Wam, jaka jest różnica między jednymi i drugimi, bo część z doniczki wyjąłem, też przygotowując do filmu po prostu część mi wypadła, więc zobaczycie, w jakim są stanie. Jeśli chodzi o doniczkę, to tak, po pierwsze większość z sadzonek, które miała liście, ich nie ma. Straciła liście. Korzonki no są, ale takie, że nie ma co, tam małe. Ta niby ma liście, ale zobaczcie, no to nie jest to samo co w wodzie, więc problem też z hydroponiką był taki, że pokazałem Wam to na dużej, dużej doniczce i w tej dużej doniczce tej wilgoci w tej górnej części, gdzie były sadzone rośliny, mogło być trochę mniej i to mogło być powodem, no bo mi się doskonale też Adansonii w hydroponice w małych doniczkach ukorzenia i nie ma problemu. No tutaj uczciwie chcę Wam pokazać, jak to wyszło, więc no wyszło tak sobie. Ale w wodzie jest zupełnie inaczej, bo w wodzie są już ładne korzonki. Ta sadzonka ma ładne.
Ja tak podpatrywałem je wcześniej, więc wiem, że są korzonki. Jedne większe, drugie mniejsze. Tu nie ma korzonków w ogóle, czyli odłożę ją do tamtych. Tutaj jest. Tu też nie ma w ogóle. Tutaj jest, ale listek no, zmarniał całkowicie. Jest. Tutaj liści nie ma, więc nie wiem, co tu się wydarzyło. No dobra, nie wiem, co tu jest, nie będę dorabiał teorii. Nie wiem, coś tutaj wyszły, jakieś korzenie, ale są brązowe. Nie wiem, odłożę ją na tą stronę. I tutaj jest korzonek. I w tych dwóch nie ma. Czyli tak naprawdę 5 sadzonek, 6 sadzonek, które są ukorzenione, które mają korzenie. No i reszta ma takie sobie słabe, małe albo w ogóle. Więc te wszystkie inne wsadzę z powrotem do wody. Później jeszcze sobie obejrzę dokładnie, o co im chodzi. Te, które były w hydroponice, też wsadzę do wody, żeby może w wodzie się ukorzenią. Patrzę, gdzie jest góra, gdzie jest dół. Dobrze, tu jest dół. Bo warto wsadzać dołem do wody. Tutaj też jest... No nie ma korzenia w ogóle, korzonka żadnego. Ten ogryzek ma korzonek, więc mam nadzieję, że coś z niego będzie. Chociaż no nienawidzę takich ogryzków ukorzeniać, bo mam złe wspomnienia z takimi ogryzkami. Dobra. Czyli te sobie odstawię, nie będę z nimi nic robił. A z tymi jest tak, że one jeszcze mogłyby spokojnie w wodzie trochę pobyć, tak żeby te korzenie były jeszcze dłuższe, jeszcze lepsze, ale no chyba, znaczy na pewno nie chcę czekać i ponieważ mam po 3 sadzonki, bo jest 6, więc wsadzę je do tych małych doniczek po dwie, tak, bo chcę zastosować ten system. To są trzy doniczki w jednej podstawce i wtedy będą po dwie sadzonki w każdej. No i niech sobie rosną. Dobra.
To jest moja mieszanka. Ta mieszanka, która składa się z różnych składników, nie jest w jakichś konkretnych proporcjach. Jest tutaj nawet ceramis, jest perlit, jest keramzyt, jest pumeks, jest lawa wulkaniczna, jest zeolit. Także jest wszystko, <laughs> co sobie można zamarzyć, dlatego że jest to tak naprawdę z odzysku, podłoże z odzysku, czyli rośliny, które być może nie dały rady albo przesadzałem do większych doniczek. Wtedy takie podłoże wyparzam je, znaczy wypalam w zasadzie, no bo w piekarniku to robię. I później je jeszcze przepłukuję i wędruję wtedy do takiej miski, gdzie mogę sobie z nim dalej robić co chcę, ponieważ jest już całkowicie jałowe teoretycznie. I mam nadzieję, że praktycznie też. Na dno każdej doniczki wsypuję warstwę taką separacyjną, jak to mówię, i wkładam po dwie sadzonki. No tutaj nawet szczytowa jest. Czubek. Tak ostatnio ją nazwałem. Sorry, tak mi wtedy wypadło z głowy. Operacja się udała. Rośliny są na miejscu. Będę je podlewał na początku wodą z rizotonikiem. I to podlewał, no to chodzi o to, że pierwsze dni w zasadzie staram się przelewać tylko wodę, czy tą wodę z rizotonikiem i wylewać nadmiar. Codziennie przelać i wylać nadmiar, żeby nie stały. Po tygodniu bezpiecznie już można zostawić na poniżej połowy w minimum wodę i wtedy to wszystko rośnie i nie ma problemu. Pokażę Wam oczywiście za jakiś czas, czy to się udało i czy wszystko rośnie jak należy. Pokażę też, czy coś z nimi się dzieje. No i oczywiście, czy roślinę mateczną, czy ona wypuści nowe pędy, czy nie. Zobaczymy. Następny odcinek ma być poświęcony doniczkom i różnym sposobom uprawy w tych doniczkach i jakie rośliny w jakich doniczkach najlepiej uprawiać. Czy mają być to gliniane, czy plastikowe, czy z knotem. Dzisiaj miałem też w komentarzach rozmowę właśnie, z czego zrobić knot, więc zrobię też eksperyment z kilkoma knotami co najlepiej działa i oczywiście co jest w najlepszej cenie. Tak? Więc pokażę też leczuzy, doniczkę, jak ona działa, wytłumaczę, jaka jest różnica między doniczką leczuzy a doniczką hydroponiczną. I jeżeli macie jakieś pytania związane właśnie z doniczkami, no to bardzo chętnie usłyszę je i bardzo chętnie podejmę wyzwanie i spróbuję pokazać w filmie, jakie są różnice właśnie i jak to wszystko działa. Więc jeżeli macie jakieś pytania odnośnie doniczek, to bardzo proszę, piszcie. Będę się przygotowywał i mam nadzieję, że zrobię jakiś ciekawy film dla nas wszystkich i no i zobaczymy. <laughs> Scindapsusa też Wam pokażę, bo tego, którego kupiłem, no to nie wiem za bardzo, gdzie go przesadzić, czy do hydroponiki, czy do bigosu, bo wszystko na filmach pokazuje, że wszystko do hydroponiki idzie, ale u mnie tak wcale nie jest. Hydroponika jest rzeczywiście może w 70% roślin, ale są rośliny, które mam w bigosie i przesadzam do bigosu i nie chcę inaczej, tak? Chcę, żeby sobie rosły w bigosie i też no nie będę nigdy bronił hydroponiki jako idealnego podłoża do upraw, ponieważ no nie jest idealny, ma swoje minusy, więc hydroponika jest fajna. Będę Was nakłaniał do tego, żeby spróbować, ale nie dla każdego ta hydroponika jest odpowiednia i nie do wszystkich roślin warto ją stosować, bo niektóre więcej kłopotów z tą hydroponiką niż roślinie, które rośnie w bigosie. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Wszystkiego dobrego. Cześć, pa.